Cześć kochane, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj do wyboru macie możliwości, pomoc oraz wskazówki, a tematem dzisiejszego czytania będzie to, co pokaże się w nadchodzącym tygodniu, co Was czeka, co nas czeka w nadchodzącym tygodniu, czyli od 17 do 23 listopada. Kochane moje, no wybierajcie, zastanawiajcie się, ja przez chwileczkę, krótką chwileczkę zamilknę. Mam nadzieję, że decyzje podjęte, jeśli nie, to oczywiście jak zwykle przypominam o tym, że mogłyście zatrzymać film. W tym momencie wskazówki i pomoc odjeżdżają na bok i zostaję, kochane, z czytaniem dla tych z Was, które wybrały możliwości. Jeżeli taką właśnie kartę wybrałaś, to zaraz się tutaj okaże, co Wszechświat Ci chce podpowiedzieć na ten nadchodzący tydzień, czyli tydzień od 17 do 23 listopada. Ósemka kielichów, głupiec i as monet. Piękny czas dla Ciebie, piękny tydzień, pięknie się zaczynać będzie ten tydzień. Ósemka kielichów pokazuje energię domknięcia czegoś, zamknięcia jakiegoś etapu, dokończenia pewnej sprawy i zabrania się za coś nowego. I to będzie coś wspaniałego, coś dużego, wielkiego, nowego, takiego, które do tej pory Ci się jeszcze nie zdarzyło, albo jeżeli coś podobnego było już na Twojej drodze, czy to relacja, czy sytuacja, czy może projekt, który będziesz realizować, był podobny do czegoś, co było w przeszłości, będziesz chciała realizować to całkiem inaczej i tak też Wszechświat Ci sugeruje. Ósemka kielichów jako domknięcie czegoś starego, zakończenie i zostawienie już za sobą, daje nowe możliwości, aby wejść właśnie w jakąś nową sytuację z całkowicie nową energią. Głupiec to karta nowej, czystej, niezapisanej karty. Będziesz mogła sama ją zapisać, będziesz mogła według nowych zasad, według swoich nowych pomysłów, z nowymi możliwościami i z nowymi ludźmi rozpocząć coś całkowicie od nowa. Będzie to najprawdopodobniej projekt związany albo z dużymi finansami, bo tutaj zaraz za głupcem mamy asa monet, a więc taka energia związana z domem, z mieszkaniem, z nieruchomościami, z pieniędzmi, z finansami, a więc albo pójdzie to w tę stronę, albo może to być coś związane z relacją, ale takie twardo stojące na ziemi. Kochana, karta Asa Monet otwiera bardzo wiele możliwości i przypomina o tym, że wszystko może zostać sfinalizowane w najlepszy dla Ciebie sposób. Będzie również, jeżeli będą to projekty związane z finansami, będzie również duża, a nawet bardzo duża gratyfikacja za te nowe projekty, za te nowe rzeczy, które zrobisz, które zrealizujesz. Głupiec daje bardzo dużo nowych możliwości. Głupiec przypomina też, aby odważyć się na całkiem nowe podejście do życia, do sytuacji, do ludzi. Głupiec stawia też na drodze, oprócz tych wspaniałych pomysłów i możliwości, on stawia również na naszej drodze ludzi, którzy będą w realizacji tych celów bardzo, bardzo pomocni. Jaka karta rada? Siódemka kielichów, a więc te możliwości tutaj się mnożą. Karta siódemki kielichów podpowiada, abyś też realizowała wszystkie projekty i wszystkie swoje pomysły czy marzenia krok po kroku. Karta siódemki kielichów to przypomnienie, że wszechświat ma Ci naprawdę wiele do zaoferowania, ale abyś też wybierała to, co jest dla Ciebie najlepsze i realizowała to tak, jak tutaj jest pokazane, czyli wchodź w nowy projekt, realizuj go, tu będzie energia tej ósemki kielichów, zakończ go, dopnij na ostatni guzik, sfinalizuj, jeżeli to sprawy materialne, zainkasuj za niego pieniądze. Jeżeli pomysł inny związany z realizacją jakiegoś planu życiowego, no to też to zakończ. Nie staraj się też podchodzić do tego w sposób tak niesamowicie perfekcyjny i nie bój się domknąć, zakończyć czegoś, właśnie po to, aby móc przejść do następnego kielicha i zacząć realizować swoje pomysły z pełną energią, energią głupca, czyli energią takiego niespokojnego dziecka, dziecka pełnego pomysłów i nowych możliwości. Nie zapominaj również o tym, że dom, że ta przestrzeń, w której jesteś z bliskimi, jest dla Ciebie ostoją i opoką. Nie ma się czym martwić, jeszcze dodatkowo mówią Ci karty anielskie. Jesteś bezpieczna, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku.
A tu jeszcze wybrałaś możliwości. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Kochane, niekiedy mamy coś do zrealizowania i jakby nie możemy się od tego oderwać. Jeszcze coś chcemy poprawić, jeszcze coś chcemy ulepszyć, jeszcze coś chcemy upiększyć i cały czas kręcimy się tutaj przed domknięciem tego. A ósemka kielichów mówi wyraźnie: domykaj i idź do przodu, uwolnij się od przeszłości. Piękne karty. Kochane, jeżeli czujecie niedosyt, piszcie i zamawiajcie czytania prywatne. Mój e-mail jest dostępny w czasówce, jest też w opisie filmu, a dzisiaj bardzo Was proszę o łapeczkę w górę, proszę o komentarze, proszę też o subskrypcję mojego kanału. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot. A teraz, jeżeli wybrałaś pomoc, to zaraz tutaj usłyszysz, cóż Wszechświat chce Ci podpowiedzieć na ten nadchodzący tydzień, czyli tydzień od 17 do 23 listopada. Bądź ostrożna w tym tygodniu. Po środku pokazała się energia maga. Wszechświat chce Ci więc przypomnieć o tym, że możesz wszystko. Jesteś niesamowicie energetyczna, jesteś cudowna, potrafisz scalić, skupić w sobie właśnie energię maga, czyli wszystkie atrybuty, które może zaoferować tarot. Mag to uczucia, mag to pasje, namiętności, to rozmowy, to myśli, to inteligencja, ale również umiejętność materializowania swoich pomysłów i zamieniania ich w gotówkę, na gotówkę. Kochane, mag to informacja, że potrafisz zachęcić do pomocy w realizacji swoich pomysłów i swoich marzeń. Nie musisz ich realizować sama, ale nie będzie Ci to przeszkadzało, jeżeli tak się potoczą Twoje losy i losy ludzi wokół Ciebie, że coś będziesz musiała sama zrobić. Kompletnie Ci to nie będzie przeszkadzało. Mag przypomina o tym, że niekiedy będziesz chciała kimś delikatnie manipulować. Uważaj, aby ktoś Tobą nie manipulował. To też jest bardzo ważna informacja. Ale jeżeli nie będziesz czuła takiej potrzeby, to sama poradzisz sobie doskonale. I to jest główna energia, bo to arkana wielkie. Ale bądź ostrożna w tym tygodniu, bo z jednej strony pokazała się czwórka mieczy, czyli potrzeba takiego resetu, odpoczynku, a jeżeli wzięłaś na siebie w ostatnim czasie zbyt wiele do zrealizowania, to pora najwyższa, abyś sobie dała czas na relaks, na jakiś wyjazd, urlop, odpoczynek.
lub po prostu znalezienie czasu tylko i wyłącznie dla siebie, na medytację, na fajną kąpiel, na spacer, na spędzenie czasu z przyjaciółmi. Bądź też uważna, mówi siódemka mieczy, która kończy to czytanie. Jeżeli coś realizujesz, naprawdę bądź ostrożna, nie ufaj każdemu, kto pojawi się na Twojej drodze. Siódemka mieczy to trochę podglądanie, śledzenie, to taka kontrola ze strony innych, ale też mogą być jakieś podchody. Ktoś może chcieć Ci wbić nóż w plecy, jakąś szpilkę, ktoś może być w stosunku do Ciebie nieprzyjemny, upierdliwy. Siódemka mieczy mówi o chęci oszukania, o chęci zniesławienia, o takim namieszaniu, chęci takiego namieszania też w życiu. Może też mówić o takich rzeczach pisanych drobniusieńkim druczkiem, a więc jeżeli coś będziesz realizowała, to takiego w oparciu o dokumenty, dobrze byłoby, żebyś była tutaj czujna i uważna. Czytaj wszystko, co Ci podsuwają inni do podpisania, a jeżeli chcesz coś wyegzekwować od innych, to też lepiej miej to spisane. Nie załatwiaj niczego na tą przysłowiową gębę. Co tutaj? A mag po raz drugi, kochana, nie masz się tutaj za bardzo czego obawiać, ale czujna bądź. Mag jako karta rada przypomina Ci no, po raz drugi tutaj, że jesteś wspaniała, że potrafisz być liderem, że potrafisz zachęcić innych do tego, aby robili coś, co chcesz, aby było zrealizowane, ale jeżeli będzie taka potrzeba, to też potrafisz tutaj włączyć w sobie odpowiedni guziczek i manipulacja nie będzie Ci obca. Zwróć uwagę na to, aby ktoś Tobą nie manipulował. Tutaj bądź czujna, bo może się tak zdarzyć, że w tym nadchodzącym tygodniu możesz być bardziej podatna na manipulacje niż wcześniej. No a poza tym mag, to tak jak mówiłam już, to uczucia, to namiętności, to dobre rozmowy, to też inteligencja, no i przyciąganie tego pieniądza i wszystko dzieje się w kółko, tak w nieskończoność Będziesz miała tę energię maga i będzie Ci pomagał w realizacji Twoich celów i marzeń i pomysłów. Radość, piękna karta, radość jest najwyższą energią. To magiczne poczucie, że wszystko jest możliwe. Jej źródłem jest wdzięczność za dary, które niesie ze sobą każdy moment, przyciąga i tworzy obecne i przyszłe chwile na najwyższym poziomie. Ciesz się, kochana, z życia, korzystaj z życia. No, mag korzysta z tego życia, mag nie chowa się gdzieś tam po kątach, on lubi w tym życiu towarzyskim uczestniczyć, ale sobie też sprawiaj radości, bo ta czwórka mieczy przypomina o tym, że Ty sama potrzebujesz takiej radości, odpoczynku i nagradzania się za wszystko. Wybrałaś pomoc i karta ta mówi, zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym, a boimy się niekiedy poprosić o pomoc, bo boimy się, że ktoś nam jej nie zaoferuje. Kochana, jeżeli nie zaoferuje, widocznie nie mógł, nie bierzmy tego zbytnio do siebie. Prośmy po prostu kogoś innego o pomoc. Nie bójmy się tego, bo no wyjdzie nam to tylko i wyłącznie na dobre. Kochane, jeżeli czujecie jakiś niedosyt, zapraszam do czytań prywatnych. Przypomnę, że mój e-mail jest w czasówce i w opisie filmu, a dzisiaj bardzo Was proszę o łapeczki w górę, proszę o zostawienie komentarza i o subskrypcję. Ostatnie na dzisiaj czytanie. Jeżeli wybrałaś wskazówki, zaraz tutaj się przekonamy, cóż Wszechświat chce Ci podpowiedzieć albo przed czym Cię przestrzec na ten nadchodzący tydzień, czyli tydzień od 17 do 23 listopada. Początek tygodnia to energia szóstki mieczy, to karta brama, energia, która przypomina, aby pozostawić niepotrzebne energie, emocje, lęki za sobą, aby nie brać tego w obecny czas, nie ciągnąć tego, nie nieść tego balastu, pożegnać się z nim, wyciągnąć nauki i ruszyć przed siebie. Szóstka mieczy jako karta brama pokazuje wejście w nową energię i w nowy czas, ale przypomina, aby nie zabierać ze sobą tego niepotrzebnego balastu w postaci przede wszystkim myśli i aby to czarnowictwo się wreszcie skończyło. Nie bójcie się wchodzić w nowe, nie bójcie się zaczynać życia na nowo. Najważniejsze, kochane, abyście nie bazowały na poprzednich doświadczeniach. Giermek buław pokazuje, że środek tygodnia to będą energie, które Pokażą Wasz stosunek do uczuć, do namiętności, do jakiejś pasji. Giermek buław przypomina o tym, że dobrze jest panować nad swoimi uczuciami, nad emocjami, uczyć się, w jaki sposób je kontrolować, w jaki sposób je okazywać i też jak podchodzić do nowych pomysłów i zaczynać właśnie z pasją realizację różnego rodzaju marzeń i celów. To też przypomnienie o tym, aby w takim życiu codziennym, relacyjnym ufać swoim przeczuciom i właśnie z tej pasji korzystać. No i cesarz kończy to czytanie. Cesarz, czyli przypomnienie, że otaczają Cię ludzie, którzy są Ci przychylni. Cesarz to duże pieniądze, cesarz to takie poukładane życie zawodowe i relacyjne. Cesarz pokazuje też protektora. Jeżeli będziesz potrzebowała, jeżeli będziesz załatwiała jakiekolwiek sprawy urzędowe czy sądowe, możesz być pewna, że w Twoim otoczeniu znajdzie się ktoś, kto będzie Ci bardzo przychylny, kto będzie chciał Ci służyć radą, kto będzie chciał Ci pomóc i pójść Ci na rękę, a więc bardzo dobra karta. No oprócz tego to oczywiście finanse, dobre zdrowie i takie no, ciekawe życie, bo cesarz ma cesarstwo, cesarz realizuje swoje plany, realizuje swoje cele i pomysły. Jako karta rada, karta sprawiedliwości. Po raz drugi pokazują się tutaj sprawy sądowe, sprawy urzędowe. Kochana, zwracaj się, nie rób niczego sama, proś o pomoc prawników, urzędników. Jeżeli coś tutaj będziesz w takich tematach załatwiała, no to faktycznie skup się na tym, co powinnaś powiedzieć, zrobić, nie przegap jakichś terminów, bądź tutaj bardzo, bardzo czujna, uważna i ostrożna. Nowy partner, nowe możliwości. Żadne spotkanie nie jest przypadkowe. Zaaranżowane przez Boga wprawia w ruch ciąg zdarzeń, których celem jest ziszczenie się Twoich modlitw. Zwracaj baczną uwagę na nowych ludzi, których zsyłamy w Twoje życie. Rozpoznasz ich, bo wydają Ci się znajomi, przynoszący otuchę i poczucie bezpieczeństwa.
No ciekawa karta, nowe jakieś, coś nowego tutaj do Ciebie idzie, ale proś o rady, Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. Proś o rady, tym bardziej, że tu cesarz, a tu karta sprawiedliwości, nowi ludzie, nowe możliwości w tym nowym partnerze się tutaj pokazały. Może to być nowy partner biznesowy, może to być w jakiejś sytuacji, która się pojawia w Twoim życiu, ktoś lub coś nowego, ale Bóg, Wszechświat, to w co wierzysz, będzie chciało Ci pomóc. Ale pamiętaj, abyś o te rady poprosiła. Dziękuję Wam, kochane, miałyście bardzo ciekawe czytanie, ale jeżeli po tym czytaniu czujecie niedosyt, bo po tym akurat możecie, zapraszam do czytań prywatnych, do zamawiania czytań prywatnych. A dzisiaj bardzo Was proszę o łapeczkę w górę, proszę Was również o zostawienie komentarza, podpowiedź tematu i oczywiście bardzo Was proszę o subskrypcję. Subskrypcje pomagają w rozwoju mojego kanału. Całuję Was, kochane, Zdrowa Baba i Tarot.